Finał programu „Rolnik szuka żony 11” nadchodzi wielkimi krokami. Niedawno ekipa realizowała zdjęcia do finałowego odcinka produkcji, które już tradycyjnie odbyły się w Kazimierzu Dolnym. Teraz fotografię z tego miejsca w sieci opublikowała Aneta, która jest kandydatką Rafała. Czyżby to właśnie ona była wyborem młodego rolnika? Spis treści: Rafał znalazł miłość w Rolniku. Aneta wybranką Rafała. Rafał znalazł miłość w Rolniku. 32-letni Rafał to jeden z rolników, który postanowił w 11 edycji Rolnik szuka żony poszukać sobie tytułowej żony. Mężczyzna prowadzi gospodarstwo w województwie mazowieckim, gdzie zajmuje się uprawą papryki i zboża. Ukończył szkołę gastronomiczną, ale zdecydował się wrócić do rodzinnego domu i zająć się tym, co rozpoczęli jego rodzice. W pierwszym roku postawił 21 tuneli, dzisiaj ma ich już prawie 100. W pracy pomagają mu mama i tata, którzy mieszkają tuż obok. Sam wybudował swój dom i pół roku temu się do niego wprowadził. Jak na razie mieszka w nim sam. W wolnych chwilach jeździ kładem, stara się też podróżować. U siebie ceni przede wszystkim kreatywność, komunikatywność, uczciwość, pracowitość, życzliwość i sumienność. Rafał do swojego domu zaprosił trzy kandydatki, Anetę, Dominikę oraz Magdalenę, z czego jako pierwsza do siebie wróciła ostatnia z pań. Rafał sam przyznaje, że jego serce jest rozdarte między Dominiką a Anetą, ale widzowie swoje wiedzą i widzą, że młodemu rolnikowi bliżej jest do 26-letniej Anety. Aneta wybranką Rafała, czy tak jest rzeczywiście i to właśnie Aneta skradła serce Rafała? Teraz sama 26-latka opublikowała w mediach społecznościowych zdjęcie, które może dać do myślenia wielu. Mianowicie Aneta pokazała się na zdjęciach z Kazimierza Dolnego, gdzie przecież w ostatnich tygodniach były realizowane zdjęcia do finałowego odcinka Rolnik szuka żony. Zresztą opis fotografii też dużo sugeruje. Jesień da się lubić, tym bardziej w Kazimierzu pomarańczowe serce spadające liście.